Słuchajcie, zdałem sobie ostatnio sprawę, że ten mój kanał jest jak jedzenie bananów. Jak zaczynałem, to jadłem te pyszne, dojrzałe banany i w pewnym momencie zacząłem jeść banany ze skórką. Nie wiem, kiedy to się wydarzyło. A co za tym idzie, przestały mi smakować. I teraz, od kiedy te banany znowu są obierane i ściągnąłem z nich tą presję, że musi wybuchnąć, że ten kanał odniesie jakiś sukces. Tą presję, że muszę nagrywać minimum trzy filmy w tygodniu, że muszę się dzielić całym swoim życiem z wami. Kiedy ściągnąłem to wszystko z siebie, to wstałem dzisiaj rano i stwierdziłem, że te banany znowu mi smakują. <laughs> Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj jest plan taki, że jadę teraz do Action. Potrzebuję trzy ramy, gdyż zamówiłem wreszcie do salonu y, obrazy. Może znacie od bardzo znanego chińskiego artysty, na imię ma Ali, a na nazwisko Express. <laughs> Idą one bardzo długo, gdyż malowane są wiadomka na zamówienie. By the way, pokażę wam teraz, nie wiem, czy nie usunąłem z telefonu, trzy wizualizacje, poziom level hard po prostu. <laughs> Mati Graphic. I dajcie znać, które z tych obrazów to są te, które zamówiłem. Dwie to są takie podpuchy gotowce jakby, a jedna wersja to jest, yy, wiecie, obrazy, które przeglądałem i sobie sam dobrałem trzy. E, wysłałem też te trzy wersje do znajomych, byłem ciekaw, co powiedzą, czy nie zhejtują tej jednej wersji, która jest moja. Ale wszyscy trafili z wersją, która do mnie pasuje, więc jestem ciekaw, czy wy też na tyle mnie znacie i wybierzecie, którą wersję ja wybrałem. Więc teraz wam pokazuję. Idziemy do Action właśnie po ramy do nich. Byłem wczoraj w dwóch Action, gdyż dostałem też powiadomienie, że niedługo mają przyjść. Więc fajnie, jakby te ramy już były w domu. To jak na złość nie ma nigdzie tych ram, więc jadę teraz do tego relatywnie nowego Action w mieście. I tam podejrzewam, mam nadzieję, że będą te ramy, bo tam mają wybory kolorystyczne. Ja cały czas się zastanawiam, czy wezmę srebrne, czy czarne, ale chyba jednak postawię na srebrne, chociaż myślałem też czarna, srebrna, czarna. Dobra, bo już jestem na miejscu, a tak się skupiłem na tym bananie na początku, że zapomniałem, o co mi chodziło tak naprawdę. Głodnemu chleb na myśli. No chciałem wam podziękować przede wszystkim, bo po takiej przerwie, no to zdałem sobie sprawę, że nie jestem tylko algorytmem, gdzie po prostu ktoś komuś poleca moje filmy, tylko po takiej przerwie moje vlogi, te, które teraz nagrywam, większość z was sama musiała wejść na mój kanał i je znaleźć, więc to jest chyba taka największa nagroda dla mnie, że jednak po tych kilku latach na tyle się polubiliśmy, że, że chce wam się, że nie jestem tylko, bo się wyświetlam gdzieś tam komuś, bo moje vlogi się w ogóle nie wyświetlają. Mam dwadzieścia tysięcy nawet yy, w ciągu tego czasu, kiedy nie nagrywałem miesięcznie odtworzeń i <laughs> żaden z tych filmów nie jest moim wrogiem. Wyjątkiem jest tylko ten yy, szpitalny, no ale to nie wiem, no operacja.
<laughs> By the way, chyba najlepsza operacja nosa po prostu na polskim YouTubie, nie ma lepszej moim zdaniem. Za dużo cenzury inni nakładają, u mnie jest wszystko tak jak po prostu <laughs> to wygląda, ale to za to wam chciałem podziękować, stąd, to stąd ta parabola z bananem była i cały po prostu clue tej, tej wypowiedzi <laughs> odleciało, także teraz jestem już na miejscu, w drodze sobie przemyślałem i, i, i po prostu chciałem to dodać. A tym nie ma problemu z asortymentem i są w czarnej wersji i w srebrnej. Ja wam chyba powiedziałem, że wezmę w srebrnej, ale raczej wezmę je w czarnej, tylko się przejęzyczyłem. Ale są dwie ostatnie. Chyba że wezmę rzeczywiście czarna, czarna, srebrna, czarna. I one są po dziewięć euro, więc spoko cena. I w drewnianej ramie są po dziesięć euro, ale ja nie chcę w drewnianej, bo to do niczego mi nie będzie pasować, bo tam chyba są w takim kolorze. Sprawdziłem je i to jego z tych, które ja chciałem, yy, są tylko srebrne, a to są te Texas i w nie można włożyć tylko taki obraz czterdzieści na yy, czterdzieści na sześćdziesiąt, a te obrazy, co ja zamówiłem, to mam pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, więc tu z taką ramą to ja nie chcę. I teraz nie wiem, czy wziąć srebrne, czy poczekać, ale tak jak mówię, to było już action ostatniej szansy, gdyż byłem wczoraj w innych action i też nie było tych ram, w ogóle żadnych. A srebrne, no nie wiem, tam niby mam srebrne, ale te obrazy są ciemniejsze, więc nie wiem, co teraz zrobić. Chyba poczekam jednak. To nic, pojadę sobie dzisiaj umyć samochód i wezmę sobie maty na pocieszenie. Miałem te czarno-szare, teraz wezmę szaro-czarne dla odmiany. A i co kupiłem ostatnio, nie wiem, czy to tutaj jest. Jest, słuchajcie, z tych zapachów, jak weźmiecie ten szary, on pachnie jak y, Sauvage od Diora. Także musicie sobie koniecznie wypróbować, jak lubicie Sauvage, no to bardzo wam się spodoba ten zapach. I ja już się kiedyś kupowałem, ale takie te inne kolory i one są bardzo intensywne, a ten, tak jak mówię, jest o zapachu Sauvage. No nic, ram nie kupiłem. Wstrzymam się jeszcze, może gdzieś dojdą. W sumie pani mi wczoraj mówiła, że mają przyjść w przyszłym tygodniu, tylko one jakoś szybko schodzą. Idę jeszcze na Flohmarkt, bo słuchajcie, te bambusy zostawiłem w tym wazonie, który kupiłem i bardzo ładnie one by wyglądały, jakby był jeszcze jeden taki pęk, ale wiem, że one były tylko raz wyjątkowo. Nawet w ubiegłym tygodniu, jak byłem po warzywa, no to też ten pan nie miał tych bambusów, więc no nie wiem, może akurat dzisiaj będą. Zapytam się go, czy w ogóle jeszcze zamierza je sprowadzać. Bambusów nie było i raczej nie będzie, pan powiedział, ale można, mu powiedział, zerknąć. Jak będzie, jak będą, to będą, on po prostu też to bierze. Chyba z jakiejś takiej kwaciarni. To tak jak wam o warzywach mówiłem, że to tak wygląda wszystko, jakby z jakichś sklepów to było po prostu ściągane i chyba też jak się termin kończy albo jest coś nie tak z tymi rzeczami, no to oni jakoś je odkupują i tak podobnie było z tymi bambusami, chociaż są w dobrym stanie. Ale kupiłem sobie na pocieszenie takie dwa kwiatki. One powinny długo stać. Nie wiem za bardzo, w co je włożę, bo nie przemyślałem tego. Tak jak te bambusy z Ikei z takimi tymi sprzedawał pan.
Zapomniałem teraz nazwy, więc nie będę wymyślać. I kupiłem sobie, ale to już w Kauflandzie, taki słonecznik. Ja mam jedną wolną doniczkę po storczyku, więc sobie włożę i spójrzcie, obudzicie się rano, popatrzcie na taki słonecznik. Od razu będzie lepszy, wiecie, nastrój i chęć do wstania i po prostu zaczęcia nowego dnia, jak się człowiek obudzi z takim słonecznikiem. I z zakupów... Aha, w ogóle znalazłem łyżkę do butów. To jest łyżka do butów, którą kupiłem w Polsce z babcią w Leclercu. Kosztowała chyba pięć czy sześć złotych. Taka fajna, długa. Ale no jak widzicie, chyba nie była mi za bardzo potrzebna, skoro aż pół roku czekała, aż ją wyciągnę z bagażnika. A tutaj no to już po prostu żarcie jest, więc nie będę was tym męczyć. Aha, no i aha, no w sumie dobra, bo jeszcze byłem w Rossmannie przecież. Kawa, bo mam w końcu wreszcie ekspres z powrotem. Listerine. I kupiłem sobie zapach nowy. Calvin Klein, Rival. I słuchajcie, były dwa w promocji właśnie, Rival i był i Eternity, ale ta wersja Aqua. W ogóle zadzwoniłem po panią, bo one były za tą szklaną taką, wiecie, szybą. Zadzwoniłem po panią, chciałem powąchać. I pani przyszła, otworzyła mi i tak kucała, dała mi tylko te zapachy dwa. Ja, wiecie, wącham ten i tak jak nieraz przy jedzeniu do was robię. Mmm. <laughs> A pani się zaczęła śmiać. I powąchałem też ten drugi zapach i zapytałem się pani, no ale przez to, że zrobię, wiecie, te mm, no to pani mi też od razu powiedziała, że ten jest fajniejszy, ale ten bardzo fajny zapach, właśnie brakowało mi czegoś takiego słodkiego, a on jest taki słodziutki jak ja. <laughs> Więc będzie na dzisiejszy wieczorny event, będę tym pachnieć. A tu już jakieś pierdoły, mój ulubiony lakier do włosów. Oczywiście powiem wam, że coś jest z tą chemią, że człowiek po trzydziestce ma swoje jakieś ulubione produkty chemiczne, więc ja mam swój lakier, co prawda zaszalałem, wziąłem w innej wersji, bo zawsze biorę w tej fioletowej. On jest taki fajny, delikatny, a ten, tego nigdy nie miałem, więc pomyślałem, urozmienię coś w swoim życiu, chociażby niech to będzie lakier do włosów. <laughs> Balsam do ciała i kupę baterii kupiłem, bo zapas mi się skończył baterii, więc zrobiłem zapas, ale to też w Action. I to tak jest z ciekawszych rzeczy. No i Red Bullów nakupywałem, tak, żeby były. No, to tyle. Spójrzcie, jak one ładnie wyglądają. Mega. No i tak się prezentują bambusy. Czekajcie, zakryję tylko nieporządek w sypialni. I tak wygląda słonecznik. Wake up in the morning like this. I patrzysz tylko o. I od razu dzień staje się piękniejszy. Niestety doniczka trochę jest za duża, więc z grzejnika jest podstawka na kwiaty zrobiona. To znaczy jest ok, ale wiem, że słoneczniki, przynajmniej takie na polu, co rosną, lubią puszczać taki lepki sok i nie chcę, żeby po prostu mieć roletę załatwioną tym. Przyszła mi paczka z Great One. Oni niestety nie wysyłają do Niemiec, więc musiałem zrobić sobie do domu i mama mi przesłała tą paczkę. Yy, Jestem bardzo zadowolony z tych odżywek, które kupiłem yy, To jeszcze był ubiegły rok, czy początek tego roku. Więc stwierdziłem, że zrobię u nich zamówienie, mają naprawdę spoko ceny. Nie mają co prawda wszystkiego, część tych najpotrzebniejszych rzeczy, które używam zazwyczaj, to zamówiłem sobie z S F D, a wszystko co dało radę, to resztę zamówiłem właśnie od nich. I tu mam przede wszystkim białko. Mają bardzo dobre te białko, też później się trochę doinformowałem i jest też taki Instagram, gdzie oni tam testują różne te odżywki i bardzo dobre miały wyniki te białka ich, więc mogę wam je polecić tym razem, bo tamtym razem to był test, tylko wam mówiłem, że zamówiłem, a teraz zamówiłem i polecam naprawdę ceny takie, że yy, nikt takich niskich tych cen nie ma. I dużo objętości zamówiłem. Tu mam jedno trzykilowe białko, czekolada. Drugie trzykilowe białko, ciasteczko. Ciasteczko miałem, jest przepyszne, ale ja lubię wszystkie białka. Ciężko chyba trafić białko, które będzie niedobre, no chyba że się człowiek pomyli i zamówi te wegańskie, to jest paskudne. Dwie kreatyny, niestety paczka długo szła, zanim przyszła, to skończyła mi się moja kreatyna też od nich i kupiłem sobie w Action. Tam chyba osiem euro kosztuje w Action, więc miałem taką awaryjną, muszę ją zużyć. By the way, te produkty z Action, takie fit, co tam mają białka i innych tam kilka rzeczy, właśnie kreatynę, w sumie też są spoko. Dwie kreatyny, te kremy, chyba ten jeden miałem, chociaż nie był on wegański, ale akurat co do kremów, co, coś, co, co jest słodkie, nie ma problemu z tym, żeby było wegańskie. Jeden taki, ten, który miałem wcześniej, czekoladowy, był mega. I tu zamówiłem taką ala, ala Nutellę i ona mnie ciekawi, bo tak jak wam mówię, ten poprzedni krem był przepyszny. Czy ja mam łyżkę? Nie mam łyżki. Mam nóż. Przetestuję ją, bo mam takiego smaka na coś. Dzisiaj trochę dzień taki głodowy mam, ale już się robią oberżynki, więc za chwilę Mati zje. To jest dobre, ale z tym też ostrożnie, bo wiecie, to tak czy siak jest tłuszcz. Nie ma sztucznych dodatków i nie ma tyle cukru, co standardowy krem, ale to jest w dalszym ciągu cukier i tłuszcz. Omega trzy to już wziąłem sobie na zapas. Ostatnim razem chyba nie było, a teraz trochę mieli większy asortyment na stronie. Śmiesznie, bo nawet szukałem jakiegoś kodu. Słuchajcie, od kilku lat w ogóle oni nie prowadzą Instagrama, mają Instagram, ale nie ma tam żadnych postów, żeby was nie skłamać, chyba od dwóch lat. Było tam kilku takich tych fit influencerów, jakieś stare posty z tą marką, a także, tak jak ja wam teraz mówię, to od jakichś dwóch lat to jest marka widmo, ale jakoś funkcjonuje, więc wydaje mi się, że mają podaż na takim yy, optymalnym poziomie i nie potrzebują poszerzać bazy klientów, bo może by byli niewydolni wtedy. No nie wiem, to są takie tylko moje przypuszczenia. No ale ogólnie dziwne, bo tak jak mówię, nie promują się, nic nie robią, ale może przez to są też tacy tani.
I tu jakąś taką też witaminkę od nich wziąłem sobie multi i beta-alaninę. Na redukcji człowiek jednak mniej je, mniej dostarcza tych wartości odżywczych, więc warto się wspomagać suplementami. Ale nie zastępywać suplementów, wiecie, yy, zdrową dietą. I słuchajcie, za to całe, za to wszystko zapłaciłem trzysta siedem złotych. Za tyle białka i tyle odżywek. Niesamowite. To powiem wam, że tak na oko, mm, to za te pieniądze w S F D albo w jakiejś innej y, marce nie miałbym nawet samego tego białka aż tyle. A więc tak, moi drodzy, dobra, sprawdźmy jeszcze, jak moje orę, orężatki, oberżynki się mają, bo Mati dzisiaj robił, niestety nie nagrałem wam procesu produkcji, więc pokażę wam efekt końcowy. Z wołowinką, cebulką, świeżym czosnkiem i one się teraz pieką i wydaje mi się, że będą mega. Chudziutkie mięsko pięcioprocentowe, akurat te, które użyłem, było z Penego, ale macie też w Lidlu właśnie takie niskoprocentowe, ma bodajże pięć procent tłuszczu tylko. I jak wyglądają? Mm. Do tego sobie podgrzeję ryż i będę jeść je z ryżem.